Witam serdecznie w trzynastym odcinku Feed the Beast, czyli nakarmić Bugiego. To ja jestem ten nie na żarty Boogie. E, dzisiaj... O kurwa, jakieś tam patałachy biegają. E, dzisiaj g- będziemy kończyć najprawdopodobniej, e, jak to się nazywało? A właśnie, MultiFarm. E, tak popatrzmy, może pójdę... Jest dzień, nie zaatakuję, miał przynajmniej ten. Okej, szybko pobiegnijmy do mojej MultiFarm. O, tu jest ten zielony kutafon. O, już mnie atakuje, już mnie atakuje. Ja pierdolę. Znowu mi wyjebie w kosmos wszystko. I chuj. A nie umiem z nimi. I kurwa jeszcze jeden. Ja pier... No tak, on chodź. Jak ma być dziura, to już niech będzie w tym samym miejscu przynajmniej. Kurwa. No tak, kurwa, zajebiście. Chuj ci w dupę. Rozpierdol się. Pojebane są te wszystkie zombie, kurwa. Nie wiem po co, po co oni, kurwa, dali do tej gry. Że to jest, kurwa, głupie jak but. Przecież w ogóle z nimi zabawy nie ma. Jak ktoś chce, to niech powinien sobie je włączać. Kurwa, tyle, a ja ich nie potrzebuję tutaj. Już muszę tylko syfu mi narobili, ja pierdolę, no. E... Okej. Nie mam nawet możliwości już teraz tego zakopania. Dobra, idziemy, idziemy, gdzie mieliśmy iść. Idziemy do MultiFarm. O ile tutaj coś się prze, przeżyło. Okej. No to widzicie... Kurwa, co mnie tutaj warczy. E, widzicie, teraz obudowałem... To chyba pode mną jest coś. Mm. Fuck off. E, no, widzicie, obudowałem teraz tutaj takie dookoła. Tą dziurę, co tutaj mam, to, to też troszeczkę zabudowałem, żeby mieć więcej, więcej miejsca. I generalnie schodzi się... O, fucking hell! To jest jakieś popierdolone. Ty suko jedna.
Przecież to jest kurwa jakieś nienormalne. Nic, idziemy tam z powrotem. Chciałem wam pokazać wejście tutaj, ale zgaduję, że tu będą te zębiaki, bo one gdzieś tu muszą się kurwa wyć. Nie ma. Może za ścianą by, być, bo tam jest przestrzeń. No i to widzicie, jest już ten woda, jest już ten, ten i potrzebujemy, mamy, potrzebujemy socket, który zaraz zrobimy oraz będziemy potrzebowali silniki, które też zaraz zrobimy. To co, to ja może zerknę sobie na swoją magiczną karteczkę. No, po, powiedzmy, że tej dziury tutaj nie ma, zignorujmy ją w ogóle na razie, później ją załatam. Ok, zerknijmy na moją magiczną karteczkę i e, co ja, co ja tak naprawdę tutaj potrzebuję. Więc potrzebuję tak zwany e, circuit board, ale poza tym jeszcze coś tu potrzebowałem. Gdzież ta moja kartka jest? E, to mam, to mam, wszystko jest tam już gotowe. Ok, no to faktycznie potrzebujemy ten e, circuit board. board. Zobaczmy, jak się go e, robi. Ok, zrobimy ten złoty. E, Intricate Circuit Board. Nie mam pojęcia, jak to prze, prze, przepowiedzieć. W Carpenterze trzeba to zrobić. Potrzebujemy redstone'a i złota, więc co? Redstone'a mieliśmy w chuj jeszcze trochę. O właśnie. Złota też gdzieś mieliśmy całkiem sporo. O, widzicie, też mamy. Dobra. Dobra. E, mamy już, mamy już to. Poza tym będziemy potrzebowali jeszcze e, soldering iron. E, żeby to zrobić, potrzebujemy czegoś innego. O, właśnie to jest to. Soldering iron też jest zrobiony w Carpenterze, czyli potrzebujemy wody z wiaderka. Potrzebujemy iron i bronze. Czyli iron mamy gdzieś, gdzieś tu, iron mamy tu, raz, dwa, trzy były potrzebne i brąz, jeden był potrzebny. Dobra. E, wiaderko, wiaderko. Nie mam chyba wiaderka. Z czego się robiło wiaderko? Z tinu czy z żelaza? O, z tego właśnie. Tak się zastanawiam, czy jedno wiaderko mi starczy? Zrobię dwa, tak na wszelki wypadek. Ok. Dobra, to, to lecimy dalej, to możemy oddać. Mamy, mamy rzeczy do, na ten, na jak to się nazywa, circuit board. Mamy rzeczy do zrobienia tego soldering. Poza tym jeszcze potrzebujemy cztery... O, Bager. Czekaj, napiszcie, napiszmy mu coś. Ok, e, potrzebujemy jeszcze cztery e, electric tubes. E, ja już sobie przygotowałem w sensie, które je zrobię, bo zrobimy bronze, tin, iron i copper, żeby otrzymywać to, co, to, co faktycznie potrzebujemy. Powiemy mu, że nagrywamy, ma być grzeczny.
Okej. Okay. Mógłby jeszcze dzień nam zrobić, bo nocy nie lubimy. Boimy się nocy, boimy. I tak o, jeszcze popatrzmy właśnie, co ten, um, co to trzeba zrobić. Czyli najpierw trzeba mieć bronze electric tube, mamy copper. One chyba wszystkie są robione tak samo. Copper mamy. Copper electric tube. Czyli zostaną cztery zrobione, czyli potrzebujemy dużo kopru ogólnie i redstone i, i szkło tutaj będzie. Popatrzmy, iron. No, czyli one wszystkie generalnie robią się w taki sam sposób. Tylko się zmienia, zmienia się to, co faktycznie nam potrzeba. Ok, to ja sobie wybrałem cztery, cztery takie właśnie electric um, tubesy. Weźmiemy sobie szkło, bo będzie nam potrzebne. I teraz weźmiemy to, co ten, czyli potrzebujemy iron, więc ok, weźmiemy wszystko. E, nie, nie potrzebujemy ironu, sorry. Potrzebujemy copper. O, potrzebujemy bronze, to weźmiemy wszystko. Potrzebujemy tin, to też weźmiemy wszystko. Potrzebujemy copper, to weźmiemy wszystko. Bager, nie przytwieraj mi się tutaj, kurwa, drzwiami. No co kradniesz? Okej, mamy, czekaj, miał być bronze, mamy bronze, miał być tin, mamy iron i copper. Raz, dwa, trzy, bronze, tin, copper i iron. Dobrze mówiłem wcześniej, kurde, Boogie, ty durna pało. Pożyczam. Niekoniecznie oddam. <laughs> Dobra, to co? To biegniemy... Gdzie biegniemy? Może poprosimy, zrób dzień. Okej, patrzmy, co się tu dzieje. Kurwa, zombie jedno, zombie drugie, zombie czwarte. W chuj tego gówno dookoła pełno. O. I palcie się, suki! Tak jest. Ten niech spierdziela na drzewo, kuźwa. Jeszcze będę musiał uciekać przed nim. Ja pierdyle. Fucking hell! Wypierdalaj. <laughs> Kuźwa, no. No zdychaj, zdychaj, psie jeden. Ja pierdolę. Już ta gra mnie rozpierdala czasami. Przecież od dziesięciu minut łażę, jeszcze niczego, jeszcze niczego sensownego nie zrobiłem. Czekajcie, sobie podjem.
Podjem sobie, to nie będę musiał, to znaczy mi ży- życie mi wróci. Okej. Kurwa, Bager, dałeś te durne podkładki. Wszystko mnie dzisiaj jakoś denerwuje, irytuje na maksa, kurwia. Dobra, skupmy się, skupmy się na tym, co, co robimy. Więc, więc tak o, potrzebujemy najpierw circuit board. Circuit board jest robiona e, nie tym, nie w tym urządzeniu, w Carpenterze. Dobrze. Mamy, mamy Carpenter. Czekajcie, bo mnie tutaj coś zaraz będzie z łuku do mnie walić, bo ja już to słyszę. O, właśnie. Chowaj się, cwelu, ja ci dam chować. Dostajesz z wiaderka. Kurwa, ile można przeżyć razy wiaderko uderzenia? Ja pierdyle. Dobra, znowu cisza. Nie, to jest wycisarka, wyciskarka soku. Mamy ten Pestek Oil. E... Okej, to mi się coś... O, tu mamy już dużo tego. Co tu mamy? No recipe. No to co? Potrzebujemy circuit board. To może go szybko zobaczymy, jak to się robi tutaj. Circuit board. Czy mamy mieć redstone na boki i złoto po środku? No to jakoś prosto jest względnie. Eee, mamy gold i redstone po boczkach. Mamy. Jak to nie ma recipe? Jest recipe carpenter. To miał być w carpenterze? Tak, miał być w carpenterze. I teraz jeszcze musimy przynieść wodę. Weźmiemy wodę z zaplecza. Nic tu nie ma, ok. Generalnie trudne jest zachowanie wody w tej grze, ale to już chyba kiedyś się, kiedyś się z wami tym, tymi przemyśleniami podzieliłem. Okej. Okej, no i co? Aha, prądu nie ma. No dobra, to już włączymy. Weźmiemy sobie ash, bo nam się pewnie kiedyś przyda. No, tu mamy. Tu nie mamy pitu. No czekaj, tu jakiś jeszcze powinien być. O, w chuj jeszcze trochę. A, nawet mam w tym. Niech się pali, coś się chce. Ile się chce. No, no dobra, to już powinno być, że tak powiem, względnie ok. No recipe. Jak to no recipe? Gold ingot, redstone. Przecież wszystko jest. Redstone, gold ingot. Może musi się trochę na ten, że tak powiem, napracować to urządzenie. Wrzucę jeszcze tutaj trochę tego e, pitu. Jak się pół bierze? A jest, dobra, wziąłem pół. Oż kurwa.
Ja pierdolę. Wszystko się uciekło? Dobra. Oj, leje. Buggy, zrób słońce. O, dziękuję, Bagrzątko. Szybko zrobiłeś. Dobrze. Okej, no to wszystko zaczyna, zaczyna to, że tak powiem, działać w lepszy lub gorszy sposób. Tylko z jakiegoś powodu, kurwa, pokazuje mi no recipe. Dlaczego mi to, kurwa, pokazuje no recipe, skoro to recipe jest? Eee, czekaj, jeszcze raz zerknę na... Okej. Dobra, to witam po, ponownie po przerwie. Tym razem y, mamy znak zapytania. Już zielone kutafony nas nie, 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 nie ścigają, ale mamy znak zapytania oraz mamy gościa. Gościu, przywitaj się.
Hello, hello, cześć, witajcie.
No, Bager, Bager mi tutaj hakował moją, moją stodołę, bo, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Ty wiecie, jaka to była? To tak jak Bager ma caps lock w Dead Space'ie, gdzie nie może chodzić po drabinie, to ja miałem w, o, w tym miejscu zamiast wody miałem e, kuźwa seed oil, bo wcześniej używałem go seed oil, żeby tu był dosłownie jeden piksel, nie było go widać, a Bager przyuważył, że pipetką można go wyssać i tyle. Dobra, to teraz zrobimy ten, e, jak co ja mówiłem, co ja tam będę robił? Aha, ten circuit board ze złota, czyli e, ten redstone jest, jest ok, czyli mamy redstone. E, potrzebujemy jeszcze tylko wody i to się zacznie robić. Oj, patrzcie, zajebiście. Wcześniej zrobiłem jakiś inny, który mi niepotrzebny, no ale to jeden hu, jak to się mówi brzydko. E, to to się robi ładnie, grzecznie. Kolejną rzeczą, którą będziemy robić, to jest soldering iron, ale to się robi w tym samym urządzeniu, więc możemy poczekać lub pomyśleć nad e, bronze electric tube i tak dalej. Pójdziemy do tych electric tube, bo to się robi bodajże e, Thermionic Fabricator. Tak, Bager? Dobrze mówię?
No chyba tak, nie wiem. <laughs>
<laughs> Dobra, to popatrzmy, popatrzmy, Buggy tam wizarduje, ma szaty wizarda.
Robię swoje.
Pewnie długo, niedługo będzie to na YouTube'cu, ale ja już tutaj zdradzam tajemnicę, kurde, no. Bronze Electric Tube, dobra, Electric Tube. Mamy które? Copper. Copper copperowego też potrzebuję, czyli generalnie jest taka literka T odwrócona z, z surowca, którego mamy mieć tube oraz redstone i szkło. No to dobra, zajebiście, prosta, proste, jak to się mówi, easy peasy. Bo dużo prądu jest, więc szybko to powinno zadziałać. Mamy szkło. Ło, jak zajebiście szybko się stopiło. No i teraz mamy co? Copper. I gdzie to jest redstone?
O, i mamy, i co? I to się tyle zrobiło. No kurde, ale to proste, szybkie i w ogóle. No to co, mamy copper, e, mamy mieć teraz iron. Tin, tin też mamy mieć, tak? Tak, mamy mieć tin, więc szybko znowu robimy tinowy i redstone, redstone i mamy gotowy. Ok, kolejny musimy dać redstone'y. E, dwa, mamy teraz iron. Iron mamy tu, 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 i mamy kolejne. I pięknie. Oraz e, ostatni ma być bronze. E, bronze jest tu, jak złoto wygląda, troszeczkę dziwne to. I gotowe, pięknie. Dobra, to, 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 to zostawimy. E, to się zrobiło? To się zrobiło. Mamy już pięknie e, Intricate Circuit Board. Nie wiem, jak to przeczytać. Bagra nie pytam, bo on jest zajęty. <laughs> Teraz...
Cio.
Cicho, co przeszkadzasz mi, no. E, teraz, teraz zagramy e, soldering, znaczy zagramy, kurwa, soldering iron zbudujemy i to się robi bardzo prosto, bo potrzebujemy trochę ironu, o właśnie w taki sposób, oraz jeden bronze gdzieś tu i pięknie mamy, no to tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy. Okej, aha, wody. Wody, królestwo za wody, Bager, koniu jeden, wypiłeś mi wszystko.
A co jest woda u ciebie w tym, w skrzyni? Właśnie widzę.
Zaglądasz mi do skrzyni znowu?
A szukam czegoś, wiesz, dlatego.
Znowu pożyczasz i znowu pewnie nie oddasz.
No zapewne zapomnę, jak to zwykle jest.
No dobra, ale po, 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 pomogłeś mi z tą pipetką, to, to ci daruję. I co? I robi mi się, robi mi się, robi mi się to ten soldering iron i za chwilę będziemy mogli zaprogramować sobie zajebiście circuit board. Będziemy się bawić w hakerów, nie? Bager, mogłeś mi tą dziurę zakopać, kuźwa, no.
No, zaraz chwilę. Okej, spoko. Przyjdę.
To się tam robi i zaraz będziemy mogli, e, będziemy mogli sobie tu po, po jak to się mówi, po posadzić. Będziemy potrzebowali już tych seedsów. A nie możesz czymś ładnym, musisz włóczką żółtą.
Bo nie mam akurat dirt przy sobie, wiesz, to jest tak prowizorycznie, żeby nikt nie wpadł, nie połamał sobie nóg. A później, nie wiem, przyślemy Rejkena, żeby to naprawił. Ja jestem za stary, żeby się takimi rzeczami bawić.
<laughs> Rejken, no to chociaż, chociaż raz nie ja będę czarnuchem w tej grze.
No, dokładnie.
Okej, no to teraz, no to mam już, e, mam już gotowe jedno, drugie, mam już e, irony i coppery i tak dalej. To teraz co? To teraz się na to najeżdża, klika się. O, i mamy zajebiście. I generalnie mamy dwa rodzaje farm. Mamy manual farms i Managed Farms. Managed Farms zużywa więcej, że tak powiem, energii tak, i tak dalej, ale pozwala, że tak powiem, w momencie jak się już to zrobi, nie będzie trzeba się opierdzielać, w sensie martwić się zbieraniem i sianiem i w ogóle to wszystko będzie się robiło samo, więc Manage sobie zbudujemy. Bierzemy circuit board, wciskamy tu i teraz robimy po kolei bronze, jeden wystarczy, mamy tylko trochę więcej, iron, tin i copper. I pięknie zrobił nam się Managed Farms Chip. Jesteśmy kurde jak Apple. Nie, Apple jest chujowe. Bager, jak my jesteśmy jak co? Jak Samsung.
Jesteśmy jak Samsung, dokładnie.
Jak Samsung jesteśmy, bo Samsung jest zajebisty. I co teraz robimy? Bierzemy sobie pięknie e, ten boardzik z Samsunga i... Ta, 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 ta! No i co teraz widzicie? Mamy e, peat bog, bo będziemy naprawdę zużywać sporo e, pitu do, do tej maszynki. E, mamy jeszcze wheat, czyli zboże, które rośnie i tak już na kolei na tej bocznej farmie. Mamy do drzewka, żeby będziemy saplingi, może będziemy mieli jakieś gumowe kauczukowe albo coś innego oraz warzywka. I, i co teraz? Czekaj, bo coś mi tutaj, coś mi tutaj warczy nam.
Ja bym się napił ogólnie, wiesz.
Napił się, osta- mówiłem ci, że ostatnio byłem na zakupach, kupiłem, wykupiłem cały sok, jaki był na tym.
No, no. Ale whisky nie kupiłeś.
Nie, nie było w promocji żadnej.
A, szkoda, szkoda.
Był Gentleman Jack i Single Barrel Jack Daniels.
O! W jakiej cenie?
No, ale ten, ale kurde, Gentleman Jack za pół litra kosztował trzydzieści sześć funtów.
Uuu.
No, sporo i to pół litra tylko. A Single Barrel kosztował czterdzieści jeden za, za pół litra. To możemy kiedyś się szarpnąć na taką luksusową gorzałkę.
No, no, no.
Ale, ale wtedy...
A, szkoda otwierać to.
Szkoda dokładnie, szkoda otwierać, szkoda pić, bo to...
Śliczna butelka.